Witam serdecznie z tej strony TheMateusz. Witam się z wami, to już jest piąty odcinek z tego, no, zagrajmy w Minecraft. Nie odbudowałem, zapomniałem. Ile tu jeszcze tego? Chyba 3. Raz, dwa, trzy. Ludzie, czy was też rodzeństwo wkurza? Znaczy moja siostra najmłodsza nie, bo ona tam w pokoiku sobie siedzi i ogląda sobie bajki. Ale mój brat to mnie już denerwuje, już powoli. Wiem, co miałem ten. Powodem tego, że miałem tak jasno, to było... Miałem jasność, o tak, na jaskrawa i... No, tyle. Już teraz obiecuję, że już naprawdę mój brat w kolejnym odcinku wyjdzie. Już teraz naprawdę, naprawdę. No kurczę, zaś wziąłem kilofa. Dobra, teraz nagramy do 10 minut, bo nie chce mi się czekać, aż mój brat wyłączy to i pójdzie mi stąd. Dobra, robimy tak i tak. Ludzie, jedliście kiedyś naleśniki z mieloną parówką i serem i ketchupem? Nie, nie polecam. To jest ta szynka konserwowa, taka pomielona, ale my na to mówimy parówka. Nie polecam, normalnie to jest niedobre. Nie, jeszcze tego nie zrobiłem nawet. Dobra.
No. Jeszcze 7 minut. Zresztą mój brat już gra dzisiaj od rana. Znaczy od rana, od czasu, gdy przyszedł ze szkoły. I to już jest za dużo. To jest już nie tylko dlatego, że gra za długo, bo tu już nie będzie. Też dlatego, że że już przesadził. Wyczerpał swój limit. Dobra, tak. Ludzie, przepraszam, ja nie umiem budować. Może ma to brzydko, ale trudno. Ważne, że jest gdzie mieszkać. <laughs> To się tak mówi. Robimy teraz tak. Tak. Czekajcie. Tak, tak, tak. Tak. Kurczę, ja będę chyba likwidował to okno. Tutaj chyba tych okien tyle nie będzie. Tylko tak, to po prostu tu będzie. O, zrobię taki tak i tak. To powinno starczyć. Na tę stronę zrobię tak samo. Drzwi będą chyba tutaj. Nie wiem, czy to dobrze robię. Może jeszcze to jedno powinien podwyższyć i to też. I będę miał te okna tak.
Dobra, postaw sobie tu. Może z tej strony będzie bez okien. Teraz mówię troszkę głośniej, bo mi się przypomniało, że jak nagrywam, to mnie słabo słychać, dlatego będę mówił troszkę głośniej, może mnie będzie wyraźniej słychać już. No, myślę, że okej jest. Dałem to nas... Nie, nie. To jest za zero. No tak, tak. No tu, tu. To mam to same. Tak to będzie chyba wyglądać. O kurczę, już jest 8 minut. Wiecie co? Jednak podwyższę to o jedno. Nie lubię za bardzo to sam grać. Nie ma co samemu za bardzo robić. Myślę, że następny odcinek to już będzie multiplayer, na przykład na jakimś serwerze. Miałem swój serwer, ale no, teraz nie zapłaciłem, bo zapomniałem zapłacić i usunęli. No i zapomnimy wgrane i w ogóle. Teraz robi się tak. O, tutaj tak. Szybko uciekam do domu. Znowu się pożegnamy. Kończymy.
Dobra, to tak jak obiecałem, mój brat wychodzi teraz z tego pokoju. O, za ten. Żeby nikt nie wszedł. To więc dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i no, pozdrawiam serdecznie i dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.